Hej, witajcie, z tej strony Rexioo. Witam was w nowej serii Minecrafta. Minecrafta na niewielkiej paczce z modami. Tutaj mamy, hehe, troszkę, jak widzicie, modów. Jest tego naprawdę niedużo. A tutaj jest lista modów. Jest to Additional BuildCraft Objects. Objects, Applied Energetic, BuildCraft, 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 Iron Chest, Minecraft, MineFactory Reloaded, Minecraft, zwykły Raycraft, Relogic, Red Logic, Steve Cards dwa, Fun thumcraft, thumcraft Extras, Thermal Expansion oraz Tinkers Construction. I otóż to. I tutaj już mamy pierwszą rzecz z tej modyfikacji. Jest to Flint Hammer. Ja tylko sobie, czekajcie, włączę build yy, XSplita na drugim ekranie. Dobra, już mam. I teraz tak, zbierzmy sobie e, drewienko, nasze siekierki i to. Tutaj mamy właśnie z Tinkers Construction um, książeczkę, tak wykonuję patterny, to jest stół z patternami, to jest y, crafter patternów, y, to jest skrzynia na patterny, y, stacja narzędzi, czyli miejsce, gdzie się tworzy narzędzia, to jest ulepszona stacja narzędzi, a to nawet nie wiem, co to jest. To są y, rudy, ory, y, drzewka z orami. Y, no na przykład możemy sobie zrobić... Y, Co możemy sobie zrobić? Może nagramy to na spontanie i mam katar i nie wiem, co mam mówić. Możemy sobie zrobić farmy surowców, właśnie używając tego i MineFactory. Oj, przepraszam was, jeśli coś trzasnęło. I tutaj mamy jakieś tam slajmy nowe. Jak coś. Yy, pani... Puni stick. Barykada. Tutaj jak się robi te piece jest, tak dalej, tak dalej. To sobie, jak będziemy robili te piece, piece to sobie przeczytamy. Skrzyni już wszystko zebrane. Oczywiście trochę będą lagi na początku, bo jesteśmy w dżungli, a chcę się z tej dżungli wynieść. Um, I patrzcie na to. Mamy wielkie drzewo, prawda? I uwaga na to. Trzy. Eee, co jest? Ej no, ludzie, błagam was. Co, co się stało? Czemu nie mogę ściąć tego drzewa? Pójdźmy gdzieś może dalej, może to nam zetnie? Nie no, ej, błagam, co jest? Widzicie to? Już mi się...
Olo, nie, błagam. Aha, może dlatego, że tutaj wokoło jest dużo drzew. Poczekajcie, to zrobimy to tak. Ja sobie, o właśnie, tak mi ścina. Zbiorę sobie kakao. O, kakao bardzo szybko zeszło. Jest bardzo dużo drzew i bardzo dużo... A, teren się renderuje, więc mnie bardzo zacina. To mi zetniesz w miarę szybko. Wiecie co, ja chcę to ściąć. Chcę zobaczyć, czemu mnie tak laguje, czy może to właśnie dlatego, że dookoła jest dużo drzew. To jest grany timber mod. A może dlatego, że on sobie tam czasik jakiś tam do ścięcia drzewa potrzebuje. A nie, zobaczcie, ściął mi też dookoła troszkę, dlatego mnie tak ścinało. Yy, tak wolno kopało. Czyli jak to tam nazwać? E, dobra, pójdźmy gdzieś dalej. Mam kurczaczek, mi się nie przyda na razie kwiatek. No i właśnie tak mnie na razie laguje. To jest starty, gdzie dopóki nie znajdziemy jakiegoś miejsca, gdzie się osiedlimy, naprawdę start jest bardzo ciężki, bardzo lagujący. Ale mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Mam aktualnie, jak widzicie, dwadzieścia klatek, szesnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzy, o, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem. No, będzie się utrzymywało w granicy trzydziestu, dwudziestu siedmiu, tak? A oczywiście, jeśli będzie nam się ładował teren, później dojdą maszyny, więc może trochę bardziej przylagować, ale postaram się coś z tym zrobić. Szumy są, to koszmar. O, patrzcie jak pięknie, jak drzewka spadły, patrzcie, ileż mamy drzewa. E, mało, e, e, wracać do mnie, całe drzewko do mnie, proszę. Calutkie drzewko do mnie. Nie ma, że ktoś nie chce. Przyjdzie całe drzewo. Ile mamy? A, ponad tak. Plus tam trochę drzewka. Tutaj jeszcze mamy jakąś sadzonkę. Trzy, brakuje mi jeszcze jednej do pełni szczęścia. Tu jest jeszcze jedna. Więc jest git. Dobra, pójdźmy gdzieś, znajdźmy może tereny gdzieś, gdzie nie ma dżungli. A bym też wam pokazał, jak ten działa, jak ten... Boże. Pokazałbym wam, jak działa ten hammer. No, jak pięknie mieści. No, jajko. jedenaście klatek. Mówię, dopóki nie osiądziemy w jakimś stałym miejscu, będą lagi. Tam już widzę coś poza dżunglą. W tamtą stronę. Ja chcę wam koniecznie w tym odcinku jeszcze pokazać ten zajebisty hammer. No, o, prawdę mówiąc, on nie jest zajebisty, on jest um, tylko i wyłącznie dobry. O, a może na tym wam. Patrzcie. Bręk ścina nam trochę więcej. Tnie nam trzy na trzy na jeden. Zobaczcie, kopię tu z góry. By mi wykopał cały ten teren dookoła. Zobaczcie, ja sobie zetnę jeszcze to, skopię. Bum. Bum. To dał fajne, nie? Mnie to bardzo, e, mnie to bardzo, e, nie bardzo. Dla mnie to jest bardzo przy... Kurde, <laughs> moment. Dla mnie jest to bardzo przyjemna i ciekawa e, modyfikacja. O, żelazo od razu. Ja jestem jak najbardziej chętny co do żelaza.
Okej, tutaj coś nam się, to coś też nam się przyda. Cia, kopanie, mało mówienia, norma. A przynajmniej w moich filmikach to jest norma. Norma, jeszcze mam katar i się źle czuję. Nie myślę. Mówię, byle by cokolwiek mówić, ale to jest u mnie norma, więc musi, jeśli chcecie mnie oglądać, musicie się do, do tego przyzwyczaić. Wiem, że miał być poradnik z alchemii, będzie on kiedy indziej. Bo jak będę w stanie świadomie mówić. O! To jest bardzo fajna rzecz. Są kryształy z Thumcrafta. Tylko że one mają animację, gdy się ścina, dlatego one też tak lagują. Ile mamy już ich? Dziewięć kryształów powietrza. Bardzo fajnie. I oto będzie problem teraz z wyjściem, dlatego ja sobie wezmę no, ten bloczek, e, bruk. Wezmę sobie trochę wyżej. I tego tu nie wykopię. A trzeba jeszcze z tym wyjść. Tadam, dobra. Okej, wyszliśmy, ale jesteśmy nadal w dżungli i ja nie chcę być w dżungli. I oto mamy... O, o, ho, ho. Będziemy coś sobie trochę kopać. A kiedy indziej. No i mamy co? Mamy koniki. Koniki. Konika sobie jakieś tam oswoimy. Ja nie wiem, jak się robi sznurek. Szyny. A zaraz, czekajcie, znajdziemy to. Eee, zrobimy tak. Eee, mody żadne. Żadne powiedziałem. Sam. No i co my tutaj mamy? Um, tu nie. Tu. Smycz. Kula szlamu, pink snow. Szlam. Eee, nieważne. Eee, zbliża się noc. A myślę, że my się gdzieś tu... O, tutaj na przykład się osiedlimy w tym miejscu. Bardzo fajne miejsce, miłe, przyjemne. Wygląda bynajmniej na takie. Ale F P S ów ciągle dużo nie ma. Kurde, zajebiście wolno to tnie. Kurde, szybciej ręką idzie, naprawdę. Ale dobra, jest jeden klocek, to ścina więcej niż, niż jeden klocek. Chciałbym to drzewo, jestem naprawdę bardzo na nie napalony. Zetnę je sobie tak czy tak.
Ach, ten katar. O Boże. Trzy lata później. I... Dam, dam. Dam. Mam też sadzonkę, mamy tutaj coś, coś się... O, fa... Aha, ścinam dalej. Tam, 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 tam. Nie, nie będzie cięcia. Nie będzie, nie, nie. A nie, nie, fuck. Się przesunąłem. A mój Windows daje mi siwe znaki. Wiem, że powinienem mówić głośniej, żebyście mnie lepiej słyszeli, ale mi się tego nie chce, bo teraz aktualnie krzyczę. Nie, będę mówił normalnie. Będę mówił normalnie. Bum! O, żeż ty w mordę, ale drzewo. Ale duże drzewo. Co można z tego zrobić? E, chcę wszystko. Jak to jest grating wood. Gra... Grating wood jest. O, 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 na grating wood planks. To można używać jako zwykłego przetapiania. Okej, to można użyć. Aha, można też to zamienić na charcoal, więc jest dobrze. Fuel. Okej, więc na razie możemy zrobić tylko tyle. A to możemy użyć tylko do tego. E, to taka lipa, ale czy... A, pewnie tego nie ma tutaj pokazanego, to będzie dopiero pokazane w Thaumcrafcie. Bo to tak jest drzewo z Thaumcraftu. Thaumcrafta, Thaumcraftu. Mniejsza. Nic nie zostało. A, widzicie? Od wielkości drzewa zależy, jak szybko ścinamy. Teraz poszło nam zarąbiście szybko. Ja uważam, że to jest bardzo ładna okolica. Osiedlimy się tutaj. Ja sobie zbiorę jeszcze te podstawowe surowce. Czyli trzcinę. Trzcinę, trzcinę. Tu się coś świeci. Albo bug graficzny. Świat. Dwa bug.
Okej, tu jest naprawdę ładna... A fuck, gdzie teren się tam ładuje? Nie załadował się. Dlatego też teraz będzie troszkę ścinało. I teraz tak, ja chyba zakończę w tym miejscu odcinek. Tak wiem, był on krótki. O, drzewa y, zimowe. Ja może nie chcę zimy. Ja, se, ja się przejdę w tamtym kierunku. Dobra, tu się osiedlimy. O, na tym kawałku. Ała. Yy, I teraz tak. Szybko, na szybko zrobimy sobie, mamy skrzynkę. Więc skrzynkę postawimy gdzie? Postawimy ją tu, na wzniesieniu. Oświetlimy. Oświetlimy. Tak, z takim naciskiem na takie O. E, wrzucimy to, co nam niepotrzebne, czyli to. E, wrzucimy to, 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 to. O, węgla dużo mamy. To, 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 to też, to też, to nam się przyda i to też nam przyda. I teraz tak. Deski, crafting table i domek zbudujemy chyba już w następnym odcinku. Ale także zbudujemy wtedy też małe co nieco, a mianowicie e, zbudujemy sobie z Tinker Construction piec i zaczniemy. A nie, nie mamy lawy, ha, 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 więc nie zrobimy. Albo zrobimy, zobaczymy. Zobaczycie wszystko w przyszłym odcinku. Ja się z wami żegnam, żegnam się z wami z menu, ponieważ muszę wyłączyć jeszcze e, równo z XSplitem e, mam Audacity, więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie i tak dalej, et cetera. Miłego wieczoru, dnia. Trzymajcie się, cześć.